Witajcie towarzysze. Dziś porozmawiamy o tym, czym jest socjalizm. Powstało wiele mitów, tak na prawicy, jak i na lewicy, o tym, czym jest socjalizm. Jedni uważają, że jest to system, który polega na nacjonalizacji przemysłu i że wtedy mamy już socjalizm. Drudzy uważają nawet, że każda śladowa interwencja państwa w gospodarkę to socjalizm i walczą z urojoną komuną. Trzeci jeszcze uważają, że uspołecznieniu podlega wszystko, od fabryk po łyżki, którymi jedzą zupę. Wszyscy oni popełniają zasadniczy błąd w rozumowaniu. Socjalizm nie polega wyłącznie na nacjonalizacji czy interwencjonizmie. Socjalizm to przede wszystkim społeczna własność środków produkcji. Czym zatem jest ta własność? Własność ta oznacza, że to klasa robotnicza, a nie burżuazja posiada zakłady pracy, urządzenia w tychże zakładach, a także surowce i produkty pośrednie, używane w produkcji bądź usługach. Środkami produkcji nie jest twój komputer, samochód, mieszkanie czy meble. Częstym zarzutem jest, że my komuniści chcemy uwspólnienia każdej własności. Nie jest to prawda. Chcemy przekazać większości społeczeństwa to, co dziś posiada zaledwie garstka. Uspołecznienie środków produkcji to nie kradzież. To zwrot prawowitej własności, z której jesteśmy jako proletariat okradani każdego dnia. To zniesienie własności dla jednej dziesiątej ludzkości na rzecz dziewięciu dziesiątych ludzkości. Prywatna własność środków produkcji ma rację bytu właśnie dlatego, że nie istnieje ona dla dziewięciu dziesiątych. Socjalizm to więc odzyskanie dla robotników wartości dodatkowej, z której są skrupulatnie okradani. Nie chodzi jednak o syndykalizm, gdzie załogi robotnicze stają się nowymi, rozdrobnionymi posiadaczami. Chodzi raczej o demokratyzację gospodarki, to znaczy by gospodarka centralnie planowana była zarządzana w sposób demokratyczny przez robotników. Nie wyklucza to przedstawicielstwa, jednak państwo może być robotnicze tylko wtedy, kiedy to faktycznie robotnicy rządzą tym państwem. Rządy klasy robotniczej są kluczowe w socjalizmie. Klasa rządząca zawsze reprezentuje interesy wyłącznie swojej klasy. Nie da się zmusić, by wilk pokochał owce. A to, co jest dobre dla gęsi, ostatecznie musi być też dobre dla gęsiora. Tak więc, jeśli chcemy, by władza realizowała najlepszy interes robotników, to robotnicy muszą być klasą rządzącą. Największym atutem socjalizmu jest centralne planowanie. Wielu przeciwników mówi, że planista jest dzieckiem we mgle, które nie może wiedzieć wszystkiego o gospodarce. Tymczasem, któż wie lepiej, czego mu potrzeba, niż sam zainteresowany robotnik, który wytwarza bogactwo, które w kapitalizmie jest mu odbierane, a w socjalizmie będzie przeznaczone dla niego. Gospodarka planowa istnieje także i dziś, jednak w skali pojedynczych firm nie pozwala wykorzystać pełnego potencjału planistyki. Tak jak manufaktury feudalne nie były w stanie wykorzystać pełnego potencjału maszyn parowych. Stąd powstały nowe, kapitalistyczne metody produkcji. Tak demokratyzacja gospodarki i centralne planowanie w skali państwa to wykorzystanie pełnego potencjału planistyki. Nacjonalizacja sama w sobie nie zmienia nic ponad to, że wyzyskiwacz prywatny staje się wyzyskiwaczem państwowym. Miało to miejsce w Korei Południowej w czasach rządów junty wojskowej.
gdzie ogromna część gospodarki została znacjonalizowana bądź objęta protekcją państwa przed zagranicznym kapitałem. Jednak czy zmieniło to coś w relacjach robotników i burżuazji względem środków produkcji? Nie. Robotnik nadal był okradany z wartości dodatkowej, a burżuj nadal wyzyskiwał robotnika. Z tą różnicą, że zamiast prywaciarza wyzyskiwał urzędnik pełniący rolę kapitalisty. Socjalizm to natomiast zwalczenie tej wszechobecnej kradzieży, na której opiera się cały kapitalistyczny system. Nie chodzi jednak o stworzenie społeczeństwa rzemieślników, gdzie każdy robi produkt od zera aż do produktu finalnego. Chodzi o to, by robotnik dostawał pełną, wypracowaną przez siebie wartość dodatkową. Część w postaci wypłaty, drugą część w postaci świadczeń socjalnych i budżetu, nad którym może głosować. Kluczowym tu jest to, że robotnicy demokratycznie decydują, jak zostanie spożytkowana wartość, którą wypracowali. Jeśli ktokolwiek inny dysponuje wartością dodatkową, nie mając nawet legitymizacji w postaci demokratycznego mandatu od klasy robotniczej, nadal jest to kradzież. Tak jak kradzieżą byłoby, gdyby ktoś wbrew twojej woli dysponował twoimi zarobionymi własnymi rękoma pieniędzmi. O tym, dlaczego współczesna demokracja burżuazyjna nie jest odzwierciedleniem woli większości, a tylko i wyłącznie mniejszości, możecie dowiedzieć się z krótkiego materiału pod tytułem Czym jest dyktatura proletariatu, który znajdziecie na tym kanale. Tymczasem pozdrawiam.